Witam wszystkich serdecznie. Chciałbym Was zaprosić na następny odcinek, który już jutro. Będę mówił o zasadach żywienia odnośnie amstaffów. Bo jak już parę osób poprawiło, nie mówić stafików, tylko amstaffów. Okej, dobra. Jak wam to tak bardzo przeszkadza, to nie będę używał tego sformułowania. Chodzi o amstaffa. Powiem mniej więcej, jaka ma moją dietę, co mu daję do jedzenia, czego nie dawać, co ja polecam. Oczywiście wy możecie wiedzieć lepiej. Mój kanał ma na celu tylko wam jakby poradzić, a nie kazać, bo każdy może postąpić tak, jak chce. Więc jak tam uważacie? No i co? No i żeby nie przeciągając, zapraszam. Jutro mniej więcej w godzinach wieczornych będzie filmik, na którym będę mówił o amstaffach, o tym, jakie zasady żywienia powinny mieć. No i mniej więcej jak ja daję, jakie daję jedzenie i czego się wystrzegać, bo mówię, kiedyś ja popełniłem błąd, który wam jutro opowiem i na tym błędzie, żeby się wszyscy nauczyli. Mówi, nikt nie jest nieomylny, ale chodzi o to, żeby się uczyć na błędach. Więc zapraszam jutro bardzo serdecznie w godzinach wieczornych na wstępny filmik. Jeżeli wam się podobają dotychczasowe filmiki, zapraszam do subskrypcji, łapka w górę. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, cześć.